Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie i zaprezentuję Wam dwie niemieckie gazety z dodatkami. Od lewej strony mamy Bravo Sport i w środku jest saszetka promocyjna z Topsa, Topps Match Attax dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, a po prawej stronie jest niemiecki Just Kick It z dodatkami z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia cztery, jest limitka i saszetka plus jakaś tutaj e, paczuszka z naklejkami Naruto Shippuden. Także zaczynamy e, z Brawem Sport. Saszetka promocyjna. Szansa na kartę limitowaną jest tutaj. Ale najpierw sobie zobaczymy do gazety. Na głównym planie Harry Kane, strzelec wyborowy Bayernu w tym sezonie przeszedł i strzela jak na zawołanie. Może pobić rekord lewego. Weltmeister. Tutaj akurat chodzi o koszykówkę, bo w piłce nożnej Niemcy ostatnio dołują. Feuer frei, czyli ogień wolny. Mamy tutaj napastnika Bayeru Leverkusen, Boniface, Harry Kane z Bayernu, ze Stuttgartu Guirassy, no i kilka innych napastników z innych drużyn: Haller, Behrens, Wind, Openda. Także ci zawodnicy tutaj będą walczyć o koronę strzelców. Ready, ready for Europe, czyli gotowi na Europę i znak zapytania. Bayern, Lipsk, Borussia. Tutaj mamy Union Berlin. Magiczne duo z Lipska, Xavi Simons i Fabio Carvalho. Tutaj o Borussii Dortmund. Tutaj mamy z Bayernu Tela, Mathys Tel. Plakat różnego rodzaju są z koszykówki. Tutaj jest Harry Kane.
Malen z Borussii, koszykówka, gry komputerowe, noc w muzeum, walka gigantów w Champions League. Wszystko od początku, jeżeli chodzi o Niemcy. No i tak to, moi kochani, wygląda. W kolejnym numerze będzie gwarantowana, limitowana karta z Bundesligi niemieckiej. A na końcu mamy wzmiankę na temat właśnie Topsa. No i co? Otwieramy tą saszetkę, zobaczymy, czy będzie tutaj karta limitowana, czy nie. Jest, jednak jest karta limitowana. Brais Mendez z Realu Sociedad, czyli można w tych saszetkach trafić kartę limitowaną. Dodatkowo mamy Bowena, finisher z West Hamu, Legendary Moment Wayne Rooney i dwie bazówki Danilo z Paris Saint-Germain i Kolo Muani Eintracht. Ok, fajnie. Chyba nie miałem w sumie tego zawodnika Brais Mendez. Ok, czyli to jest jedna gazetka, a teraz lecimy z drugą. Just Kick It, niemiecki. Coś się zablokowało, więc tak to otworzę. I w środku mamy w sumie trzy dodatki. Tutaj mamy saszetkę z naklejkami z jakiejś nowej kolekcji. Naruto Shippuden. Tutaj jest saszetka z Fify i karta limitowana z Musialą. Jamal Musiala z Bayernu. Super fajna limitka. Ale zanim przejdziemy do unboxingu, to też sobie zobaczymy do środka. Jest wzmianka odnośnie naklejki. Tutaj mamy FIFA, drużyna niemiecka, zawodnicy reprezentacji.
Wszystko się zaczyna na nowo w drużynie Bayernu Monachium. Nowe gwiazdy: Harry Kane, Laimer, Guerreiro, Kim, Daniel Perez. Tutaj mamy młodych, gniewnych, Pokemony, plakaty, jest Messi, również jest Ronaldo, Mbappé, Haller, Hoffmann, Kimmich, Füllkrug, Marc-André Ter Stegen. Co my tutaj mamy? A, czyli jakieś coś można wygrać. I co tutaj będzie w następnym? Chyba Erling Haaland będzie na limitce. Ale to zaraz sprawdzimy na samym końcu. Będzie też wzmianka, komiks. I kiedy będzie kolejne wydanie? trzeciego listopada. No nie ma tutaj napisanego dokładnie co, ale wcześniej doczytałem, że Erling Haaland ma być, więc też fajnie. Ok, a teraz otwieramy te saszetki. Najpierw FIFA. I tutaj, ha, wow, mamy kartę limitowaną w środku. Czyli to jest saszetka z limitką. Ale jaja. Arkadiusz Milik. Fans favorite Theo Hernandez i Hato z Ajaxu. Więc jeżeli tak to wygląda, moi kochani, to przy zakupie gazety Just Kick It mamy dwie limitki. Jamal Musiala plus jedna w saszetce promocyjnej. Bo nie doczytałem, że to jest saszetka promocyjna. Po prostu myślałem, że normalna z, pięć, z sześcioma kartami. A tu się okazuje, że limitka jest w środku, więc super. Myślę, że jest to jeszcze lepsza opcja, aniżeli zwykła saszetka z sześcioma kartami. No i kolekcja naklejek Naruto.
Pierwsza naklejka, druga. Ja oczywiście tego nie będę zbierał, ale otworzyć trzeba, żebyście zobaczyli, z czym się to je. Tak więc, moi kochani, jeżeli chodzi o Bravo Sport, to mamy saszetkę promocyjną z limitką w środku. Wpadł mi Mendes z Realu Sociedad. Natomiast w gazecie Just Kick It mamy limitkę z Jamalem Musialą zawsze, plus saszetka bonusowa, w której można trafić również kartę limitowaną. Mi udało się trafić Milika. Także dajcie znać, co myślicie odnośnie tych dwóch gazet. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.